Hejka, z tej strony Bruno K. Dawno odcinka nie było. Ze mną jest dzisiaj. No, przywitajcie się.
Siema.
Blazo, no. Ne.
Stein od Stejnowic.
Tak, Stein od Steinowic i... No, przywitaj się. Mikro ci nie działa?
Twerkuję ci.
No i Lerty Area.
Anonim.
No, po prostu Aria.
No.
Jak ja na niego mówię.
Nazwałem go na Anonim.
A.
Anonim. <laughs>
<laughs> No i gram sobie dzisiaj Skywarsy.
Na Coxcrafcie?
Tak, na Coxcrafcie właśnie, czwóreczki. I no. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ale mam poda chociaż.
Dobra, jesteśmy już na arence, jak widzicie. Tutaj trochę Area się kłócił z typem, czy tam z typiarą, nie wiem, kto to tam był.
Ktoś będzie klatę dla mnie?
Ja mam tylko czapkę, więc...
No, ja mam.
<laughs>
A
Ja mogę...
Jestem czapka boy.
Masz, pewnie lepszy ten.
no lepszy.
Mam żelazny miecz, masz.
Oj. Dobra.
Bo swojego ci nie dam. Bo tylko mam... No najpierw siebie.
Area, spadłeś?
Tam, spadł.
Okej. Okay. No, ja zrobię most, do końca.
Pewnie przy budowaniu.
Damage stracimy, nie żeby coś.
Tak. Dlatego ja zrobię tak.
Oj, półtorej straciłem.
O, mam klatę, nice.
Kurde, nie udało mi się.
Chodź. Bruno, masz.
Dzięki. Pyk.
No.
Jezu! Się przestraszyłem. Dobra, ja to zrobię, bo ja bezpiecznie to zrobię.
Widziałem. No dawaj, rób. Koks.
Bo ty, Blazo, to różnie jest z sobą.
Zależy. Ja jestem... Mam...
No mówię różnie.
No, tak.
Bruno.
No.
Klata i buty.
O, dzięki. Klata, buty. No i super. Muszę sobie przerobić to na więcej bloków.
Serio?
I mamy jajka.
I temy.
Którymi właśnie zwalam typa. Niestety mi się nie udało. Życie.
Aha, bo jest mało osób w ogóle zauważyłem teraz. Jest tylko ten team. Po prostu.
Jo, jest tylko ten team, lol.
He, he, he.
Jo.
O, mam porty diaksowe.
No i miło.
Chodź, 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 gnojki.
Przycina. To jest.
No to się przycina.
O.
Pani Alex. A pani Alex! Kurczę, mam loa. Ludzie, dajecie ją.
A nie, ale kurczę mam loa.
Dajecie ją na ryj. O, cyk. Nie ma pani Alex.
Kilo.
Odinstalowałem ją, subcią.
Typ jest u góry chyba.
Chyba nie.
To jest ostatni typ.
Ją.
Dobra, nie, to nie jest ostatni, to już wiem, gdzie jest ostatni. Widzę go, ma awka.
Ra, napisz na czacie albo się odezwij.
Tego killa darmowego.
Czy
Bądź się niżej.
te buty są lepsze? Są. Won z mojego domu. Gdzie on ma dom? U góry?
Nie, chłop jest u siebie w bazie.
To nie, że. To nie, że typu.
A.
Tam.
No, w dupie z nim. Bawimy się tak.
Ej, ale nie jest go.
Ja też go nie widzę.
Ja widzę go, ja się do niego podbudowałem, tylko on go zaraz bariera zniszczy.
Dobra, ja się cofam, bo bariera idzie.
Won z mojego domu, pisze. Ale czemu? Like, to była nasza wyspa.
Ta akurat gdzie jesteśmy, to nie.
A nie, to tam jest typo, dobra.
Fuck.
Gdzie?
O. Nie, był na innej wyspie.
Masz chociaż na shorta. <laughs> Się ciesz, chłopie.
No wiem. Gdzieś tutaj... O, tu jest cześć. Taka ciekawostka, tu jest cześć.
Ktoś chce KT? Mieczyk, proszę.
Ja mam, nie jestem biedny. No dawaj, oni się dobudowują na środek, oni są już na środku.
No, a ja buduję.
Buduj, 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 szybciej, szybciej, szybciej.
Masz.
Dobra, mam.
Hello.
Ktoś chce czapę?
Czekajcie.
Czy wszyscy mamy?
Chodźcie.
Ja mam.
A gdzie jest area? Area AFK! O nie! Och no! Dostanie ode mnie hełm.
Ui.
Dostanie ode mnie hełm, masz.
No i gituwa.
Jesteśmy zgubieni.
O nie, jesteś...
Dobra, idę za Brunem. Nie wiem, gdzie ty jesteś, Blazo. A tutaj jesteś.
Jest obok mnie.
On ma death miecz, chodź razem się.
Za wami!
Where? A tutaj. O, tu sobie wodę postawił.
Chodźcie, chodźcie na środek jest bitka jest na środku.
Podziękujemy. Bitka na środku. Kurde, chciałem się podrapać. Witam. O, zachodzimy.
Za tobą, Blazo.
No widzę, kurde, Starmerek zepchnął mnie, kurde.
Witam. Kurde, nie wiem, czy słychać, jak nawalam w myszkę.
Kurde.
Pewnie słychać na nagraniu będzie. Ale dobra.
Padłem. Miał lepszy miecz.
A, typo mnie odepchnął. Smutny jestem przez to.
A Bruno w ogóle w teamowy nie grał.
Bum. Ha! Typo mnie nawet nie zauważył.
Bruno on gra sam, ale i tak w połowie meczu zginąłem, bo...
I GG.
Ej, Area wygrał!
No i GG.
Ale kabel.
On mnie się lubi.
Czyli <laughs> następna arena. Myślałem, że to już będzie...
Pocona Alicja jest na tym.
To będzie ostatnia arenka, od razu mówię.
Pocona Alicja.
Nieprawda, też nawet nie jesteśmy obok siebie, nie?
Mówię, spocona Alicja.
Wiem, słyszę.
A Bruno mnie bije, więc cicho jestem.
Przemoc na YouTubie. Normalnie.
Bruno mnie bije, więc na YouTubie się wybije.
Biedny pan Area.
Tak.
Bruno go bije.
Ta na pewno chciałbyś, nie? Ja wiem, nerd, i ty byś chciał.
Właśnie napisał tak. No ale tak napisał. Ktoś chce mój złoty mieczyk?
Ja mam. Też złoty.
Tylko że wie, że jest lepszy od żelaznego.
To jest dwa, to jest jeden i to jest. O, Aria.
To ktoś chce, czy nie?
Nick? Każdy.
To ktoś chce
Co?
miecz mój złoty.
A twój tak. Tak, czy tak ktoś mi mój miecz, twój miecz złoty, czy co? Tam.
No dałem.
Chcesz się zamienić w blazo?
Wyrzuciłem właściwie.
Miecz czy co?
No miecz wyrzuciłem już.
Aha, no to dał.
Do was. Ale nie wiem, kto wziął.
Ja wziąłem.
Bruno zacyganił.
No to masz odpowiedź, że Bruno wziął.
Albo
Jestem zły.
Dobra, no, idę atakować. Blazo.
Tak, czekajcie.
Bo widzę, że typ jest deksowy.
Pan, dzięki za dwa bany.
Co ten?
Bok. Też jest. Tutaj.
Czekaj, spokojnie, nie denerwuj się. Być tak spokojnie mu.
Dokładnie.
Padł.
Powrót spokojny.
Dzięki za dwa bany. O.
Coś tam dwa banany XD.
Dzięki za dwa bany.
A, ja słyszałem dwa banany, myślałem.
I area spadł. Haha, napisał.
O, cześć, cześć.
Haha.
Iki, ho, ho, hu, hu, ha, hu, ho, he, ho, ha, hu, ho.
Bo ja klocu nie mam.
A jeszcze ostatnio śnieżkę trafiłem i spadł. A ten drugi patrzy na mnie i spadł też.
O! Spadłem.
LOL, co jest?
<laughs> Spadłem. Dobra, no to ludzie.
Jakaś ciundzia.
To była ostatnia arenka. Ponieważ
Tej... GG!
nie chcę też bardzo długich odcinków robić. Więc mam nadzieję, że wam się podobała taka forma odcinka krótsza, 10-minutowa. Pewnie to się jeszcze skróci, więc chodźmy może się...
To dopiero 10 minut jest?
No, już 10 minut już 11.
O kurczę.
Więc no, to wtedy trzymajcie się i mam nadzieję, że bye, do zobaczenia w następnym odcineczku, tak o.
Bajusz, amiguś, sayonara.
Tak, sayonara itp. Itd. No, pa, pa.